Hej, zapraszam dzisiaj na tutorial do takiego bardzo kolorowego makijażu. Za oknem niby jest zima, ale tak na dobrą sprawę to jest jesień, a czasami nawet wiosna, bo dochodzi do kilkunastu stopni. Także chciałam po prostu trochę tę taką szarą, ponurą i brzydką porę roku obecnie, nieważne jak się nazywa, przełamać tymi kolorami. Kolor ust, tak jak zawsze, możecie zmienić, zresztą tak samo jak każdy inny element makijażu, także tu wszystko zależy od waszej interpretacji, ale jeżeli chcecie wiedzieć, jak wykonać makijaż, który mam dzisiaj na sobie, to zapraszam was do oglądania dalej. Nałożyłam już bazę na całe oko i przejdziemy najpierw oczywiście do zmatowienia łuku brwiowego. Ja dzisiaj używam po prostu pudru, a moją bazą jak zawsze jest Corrector Collection Lasting Perfection. Następnie na pędzel do blendowania nabieram matowy pomarańczowy cień. Jest to bardzo intensywny cień. Jest to kolor Flame Point z firmy Sugarpill i nakładam go powyżej załamania powieki. I tutaj wszystko będziemy ładnie rozcierać, tak zawsze. Dzisiaj się staramy raczej uzyskać taki bardziej okrągły kształt oka, czyli jakoś się bardzo nie staramy wyciągnąć na przykład w zewnętrznym kąciku, tak? Po prostu wszystko najpierw nakładam tutaj na całe załamanie, a następnie rozcieram do góry. Ale przechodzę do matowego, intensywnego fioletu. Właściwie wszystko, co jest w tej palecie, jest bardzo intensywne. Jest to znowu kolor matowy i jest to kolor Poison Plum. Nakładamy go na całą powiekę ruchomą do załamania powieki. I tutaj górną granicę oczywiście podczas nakładania już rozcieram lekko. Wracamy z pędzlem do blendowania i jeszcze raz wszystko dokładnie rozcieramy. Wracam z pudrem, tym razem na mniejszym pędzelku i tutaj ten wewnętrzny kącik musimy trochę rozetrzeć i przy okazji wyczyścić. Ogólnie rozcierając to miejsce sprawiamy, że makijaż będzie wyglądał na czystszy. Nałożyłam trochę bazy na dolną powiekę i ten sam matowy fiolet nałożymy na środek powieki. Chwytamy za niebieski, w moim przypadku jest to Center Stage z firmy Makeup Geek. I nakładam go na zewnętrzny kącik górnej, jak i dolnej powieki. Jak mamy coś takiego, to najpierw rozcieram tym samym pędzelkiem lekko, a następnie wracam z pędzlem, którym nakładam pomarańczowy cień i posługuję się nim już bez dokładania koloru, żeby rozetrzeć to wszystko dokładnie.
Czas na rozświetlenie środka powieki. W tym celu użyjemy cienia Flamethrower, czyli po prostu takiego miedzianego cienia. Jest to bardzo intensywny kolor, jak widzicie, to jest jeden z tych foliowych cieni. I jego po prostu wciskam na sam środek powieki. Po czym wracam z pędzlem i zacieram tutaj granicę tego rudego cienia. A na wewnętrzny kącik dolnej powieki idzie In the Spotlight. Takim małym pędzelkiem i odrobiną, dosłownie ociupinką tego fioletowego cienia zaznaczam tutaj jakby dół tego rozświetlenia, żeby to oko, jak będziemy patrzeć, jak zaraz się on dalej, zobaczycie z daleka, to ono się tak jakby zwęża tutaj w tym miejscu i zaznaczony jest ten wewnętrzny kącik w taki fajny sposób. To tyle, jeżeli chodzi o pracę z cieniami. Teraz linię wodną możecie pomalować na czarno albo na beżowo. Ja chcę, żeby to oko było, mimo tego, że jest bardzo kolorowe, to żeby było bardziej otwarte, więc pomaluję je beżową kredką. Rozświetlenie linii wodnej daje też taką ciągłość z tym rozświetlonym wewnętrznym kącikiem, więc ono się wydaje naprawdę większe. No i zostaje nam jeszcze wytuszowanie rzęs i przyklejenie sztucznych ewentualnie. Ja przykleję sztuczne rzęsy firmy Velour Lashes i to są takie piękne, długie rzęsy, które mają właśnie takie widać niektóre jakby skupiska jeszcze dłuższych rzęs, więc na oku dają taki fajny, ciekawy efekt, ale oczywiście możecie użyć jakikolwiek chcecie lub w ogóle ich nie przyklejać, to już zależy od Was. Także ja wykonam te czynności i zaraz do Was wrócę i zajmiemy się makijażem twarzy. Twarz wykonturuję paletką Anastazji. Użyję różu z Catrice Sunrose Avenue i oczywiście Mary. Ponieważ róż sam w sobie jest już rozświetlający, dlatego Mary nałożę tym wachlarzykiem z ławy, a przy okazji już go właśnie myłam i normalnie wygląda jak nowy, więc nie ma problemu z suszeniem go. Na usta oczywiście możecie nałożyć zwykłą cielistą pomadkę, ja natomiast nałożę którego koloru? Chyba tego koloru użyję i jest to paletka ze Sleeka o nazwie Mardi Gras. Właściwie to sama nazwa co mojego lakieru do paznokci. Także myślę, że użyję tej pomadki. Jakby coś, to dodam trochę tego koloru, ale myślę, że ten będzie dominował. I tak wygląda skończony makijaż. Tak jak powiedziałam, Wy możecie użyć normalnej cielistej pomadki, bo wiem, że poszaleliśmy i tak z kolorem na oczach, ale jak już bawię się kolorem, to czemu się nie pobawić już tak wiecie, na całego. Dlatego mi się akurat podoba z tymi też różowymi ustami, ale wiadomo, to jest już kwestia własnych preferencji. Listę wszystkich kosmetyków, jak zawsze, jak i pędzli, które użyłam, znajdziecie w opisie na dole, czyli na YouTubie. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, to proszę Was o zostawienie kciuka do góry. Dziękuję dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!